Witam serdecznie, ja nazywam się Sebastian Matyniak. Dzisiaj poprowadzę zajęcia dotyczące systemu Kanban. Czym ten system Kanban jest? Z japońskiego słowo Kanban znaczy sygnał. Co to oznacza? To oznacza, że każdy sygnał, który powoduje jakieś wywołanie, jest związany z systemem Kanban. Czyli jeżeli stoicie na światłach e, samochodem i widzicie czerwone światło, pojawia się zielone, gdzie ruszacie, to znaczy, że to jest właśnie ten sygnał, który powoduje wywołanie, czyli to, że możecie jechać. Jakie są funkcje systemu Kanban w produkcji, w zarządzaniu przepływem i informacji, i przepływem produktu? Taiichi Ohno jako pierwszy zastosował system Kanban po to, żeby zorientować swoją produkcję na produkcję just in time. I teraz na czym polega ten system Kanban? Można powiedzieć, że mamy różnego typu te wywołania. Może to być karta, może to być pusta skrzynka z odpowiednim oznaczeniem, może to być pusty wózek z odpowiednim oznaczeniem, może to być pełna skrzynka, która także jest tym systemem Kanban. Co to oznacza? Wyobraźmy sobie stanowisko pracy, w którym my, do którego my potrzebujemy dostarczać jakieś części, żeby wyprodukować z tego jakiś produkt gotowy. Każda część jest w pudełku. Jeżeli pudełko jest puste i operator pobiera następne pudełko, to to puste pudełko jest tym kanbanem, czyli jest tym sygnałem dla operatora, dla operatora logistycznego, czyli tak zwanego mleczarza, żeby on uzupełnił to pudełko. Oczywiście y, y, mówiliśmy tutaj o tym, jakie są funkcje systemu Kanban. To funkcje systemu Kanban są takie, żeby nie kupować niczego na zapas, żeby nie dostarczać do stanowisk pracy niczego na zapas, żeby to nie było odkładane, nie zawadzało, żeby wszyscy mieli zawsze wszystkiego taką ilość, żeby wystarczała im ona do produkcji detali, które mają wyprodukować. A więc y, można powiedzieć, że system Kanban jest taką odpowiedzią na wdrożenie systemu pull w organizacji, czyli takiego zaciągania, czyli e, ja zaciągam do stanowiska pracy wkręty, które potrzebuję, wykładając puste pudełko albo wkładając kartę do tablicy kanbanowej, w której jest napisane, że potrzebuję odpowiednią ilość wkrętów na odpowiednią ilość godzinę do odpowiedniego stanowiska pracy.
Czyli system Kanban z jednej strony powoduje, że yy, operator nie odchodzi od stanowiska pracy, z drugiej strony powoduje, że dbamy o odpowiednią ilość detali na stanowisku pracy i odpowiednią ilość detali tak samo w magazynie, bo tam również system Kanban może być. Czyli jeżeli zabieram jedną paletę z detalami, to automatycznie zamawiana jest kolejna. Jeżeli zabieram pudełko z wkrętami, to automatycznie zamawiane są kolejne poprzez odłożenie pustego pudełka w odpowiednie miejsce bądź wsadzenie karty w odpowiednie miejsce. Czyli system Kanban napina z jednej strony, można tak powiedzieć, przepływ produkcji, a z drugiej strony spina przepływ produktu z przepływem informacji, żeby nie było przestojów spowodowanych brakiem jakiegoś detalu na stanowisku pracy albo brakiem czegoś w magazynie. Pewnie wiele razy spotkaliście się z sytuacją, w której produkcja stoi albo jakiegoś detalu nie można dokończyć z uwagi na to, że czegoś zabrakło na magazynie albo ktoś nie dowiózł. No właśnie po to wdrażamy system Kanban, żeby tego typu dysfunkcji uniknąć. Można powiedzieć też, że system Kanban jest w każdym markecie. Idziecie na zakupy, zabieracie jakiś detal, zabieracie jakiś produkt do koszyka, no to to puste miejsce, które powstaje na półce, jest właśnie tym sygnałem, tym wywołaniem dla operatora. W tym przypadku jest to jakiś merchandiser, który powinien uzupełnić produkt na półce. Dzisiaj także stosuje się różnego typu czujniki wagowe, czujniki podczerwieni, które sprawdzają nam ilość fejsów na tych półkach marketu po to, żeby to uzupełnienie było płynne. Bądź jest to robione systemowo, czyli jeżeli kasjerka skasuje jakiś produkt, no to znaczy, że zniknął on z półki, czyli znaczy, że trzeba dołożyć, czyli na telefonie albo na tablecie merchandisera wyskakuje dołóż w takie i w takie miejsce taki i taki produkt. To nic innego jak system Kanban. Więc system Kanban ma bardzo szerokie zastosowanie, czyli e, zastosowanie, gdyż w codziennym życiu potrzebna nam jest sygnalizacja, że mamy coś zrobić, że mamy coś donieść, że mi czegoś brakuje, że powinienem coś zamówić. I teraz, jeżeli chcecie wdrożyć system pull, a nie push w waszej organizacji, to także system Kanban jest jego doskonałym uzupełnieniem. I nie wyobrażam sobie wdrożonego systemu pull bez systemu Kanban. Mam nadzieję, że to, co Wam tutaj przedstawiłem, odpowiedziało Wam wystarczająco jasno na pytanie, czym system Kanban jest. Na prezentacji także widzieliście przykłady systemu Kanban. Dziękuję.